Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś zapraszam Was na zakupy z ubraniami. W sumie mam tu, można powiedzieć, cztery różne zamówienia i to są zamówienia z chyba z trzech miesięcy. To wszystko, wiecie, leżało i czekało. W każdym razie dzisiaj jest u mnie tak ciemno i tak ponuro, że musiałam wyciągnąć lampę, żeby się doświetlić, żeby cokolwiek było widać. Także zaczniemy może od y, apaszek, w sumie takich, wiecie, szalików. Kupiłam sobie płaszcz mojito, taki, można powiedzieć, trochę przejściowo jesienny, wiosenny, natomiast jest w kolorze szarym. No i wiecie, coś chciałam do tego płaszcza założyć. Oczywiście płaszcza nie przyniosłam, bo zapomniałam, ale nie będę już się wracać na dół, bo mały śpi. W każdym razie kupiłam sobie trzy apaszki. No wiadomo, to jest poliester, niczego innego się nie spodziewałam, natomiast wiecie, na wierzch jako ozdoba to jak najbardziej może mi to służyć. I teraz zobaczcie, pierwsza jest w takim kolorze bardzo jasnym, kremowym, z takim nadrukiem kwiatów, szarości, trochę pomarańczy, trochę żółci. Taka, wiecie, idealna, żeby ożywić trochę ten płaszcz, ale tak wiecie, klasycznie, nie za intensywnie. Druga apaszka, w sumie szal, bardzo mi się podobała, ale jest też w kolorze, widzicie, takim kremowym i ona ma piękne róże. Ja uwielbiam róże, uwielbiam motyw kwiatowy na odzieży, także myślę, że taka klasyka będzie się bardzo ładnie komponowała właśnie z szarością. No i wiadomo, nie byłabym sobą, jakbym nie zamówiła czegoś kolorystycznie, co lubię. Piękna szyfonowa apaszka w kolorze burgundu, fioletu, bordo, no przepiękny kolor, idealny właśnie do ożywienia szarego płaszcza, a że mi w takich kolorach jest dobrze, więc skusiłam się na taki właśnie szalik. No i teraz pokażę Wam dwie sukienki, które naprawdę bardzo długo czekały na nagranie. Kupiłam sobie ponownie dwie takie same sukienki, tylko że w różnych kolorach. Chciałam czerwoną, ale niestety nie było już mojego rozmiaru. A już jedną sukienkę mam taką, granatową. Ja ją stawiałam na Instagramie, jak byłam na urlopie, jak właśnie wygląda. Także sukienka jest mega wygodna, bardzo przyjemna, komfortowo mi się w niej chodziło. No i kupiłam sobie w kolorze niebieskim. Wiecie, że ja niebieski kolor bardzo lubię. Ogólnie ja się kolorów nie boję, więc lubię je nosić w lecie. I to jest sukienka, która ma taką niby falbankę tu na końcu i jest taka do długości do kolana. Także dla mnie długość idealna, bo ja jestem niewysoka, więc takie, wiecie, do pół łydki to nie dla mnie. Tu, gdzie mamy talię, brzuszek jest fajnie, bo jest delikatna gumka. Natomiast wiecie, nie robi to baleroną z człowieka, tylko normalnie, klasycznie, fajnie układa się ta sukienka na brzuszku. Krótki rękaw, bardzo ładny dekolt z przodu i z tyłu. Tu jest taki chwościk do wiązania. To jest generalnie taka ozdoba. Oczywiście stuprocentowy poliester.
Natomiast w lecie bardzo dobrze mi się te sukienki sprawdziły i stwierdziłam, że kupuję, bo nawet na wyjazd to też się dobrze sprawdzają, bo nie gniotą się tak mocno. No i oczywiście druga sukienka już taka bardziej kolor, w kolorze żywym, czyli fuksja. Trochę inaczej wyglądają w kamerze, nie wiem, jak będę film obrabiać, to zobaczę, czy rzeczywiście kolor jest taki, jaki rzeczywiście wygląda. Natomiast podejrzewam, że lampa tutaj też robi dzisiaj robotę i sukienka jest bardzo podobna. Obie sukienki mam w rozmiarze M. Cenówek oczywiście Wam tu nie podaję, bo za każdym razem na stronie ta cena jest inna. Jak macie kupony zniżkowe, no to wiadomo, że tam też ta cena będzie się zmieniała. Tak, za każdym razem ta sukienka była w innej cenie. Ale oczywiście ja skorzystałam z kuponu, gdzie była fajna promocja, dlatego kupiłam dwie sztuki. No i teraz już mam swetry. Swetry, które chciałam takie, wiecie, proste, klasyczne, żebym mogła spokojnie nałożyć je do pracy. I w takich kolorach oczywiście stonowanych. Ja nie mogę żadnej czerwieni, żółci czy różu nosić do pracy. Tam może być biel, czerń, granat, popiel i tym podobne. I pierwszy sweterek mam tutaj w takim kolorze beżowym, brzoskwiniowym, bardzo delikatny, bardzo mięciusieńki. Patrzyłam też na składy, jeśli chodzi właśnie o swetry. One mają trochę tutaj inną metkę i tu rzeczywiście na metce jest stuprocentowa wełna merino. Po dotyku powiem Wam, że jest bardzo milusi, bardzo komfortowy, cieniusieńki, delikatny, ma taki włosek z tendencją do podgryzania, ale da się to wytrzymać, więc ufam to, co na metce producent napisał, że tak w rzeczywistości jest. Swetr jest prosty, klasyczny, z normalnym tutaj rękawem, ze ściągaczem, normalna długość za biodra, bo taki ja najlepiej lubię. No i z tyłu też jest, widzicie, bardzo prosty, klasyczny. No i ja wybierałam sobie ostatnio rozmiary S i powiem Wam, że one idealnie na mnie pasują. Natomiast zamówiłam sobie sweterek rozpinany i tu się zamotałam i wzięłam sobie M-kę. Ale stwierdziłam, że to jest swetr rozpinany, więc może być lekko oversize'owy, nie będę go zwracać, tym bardziej, że bardzo mi się podobał. No i wiadomo, można go nałożyć i do koszuli, i do topu, i do jakiegoś golfu. Tu jest też normalny rękaw, piękne perłowe ma guziczki. Po całości swetra jest cudowny wzór. To jest liść kali. Dziewiarki wiedzą, o czym ja mówię. No i z tyłu oczywiście też wzór jest po całości na sweterku i to jest moherek. Bardzo delikatny, bardzo leciutki, także myślę, że czasami do pracy też go na jakąś właśnie czarną podkoszulkę czy czarny top pod swój fartuszek będę mogła ubrać. No i kolejny sweter również z wełny merino. Ten już ma troszeczkę grubszą fakturę, ten jest taki już, wiecie, czuć pod palcami, że jest materiał, ta dzianina grubsza. Klasyk, jak widzicie, z normalnym, fajnym dekoltem. Bardzo przyjemnie wyglądający kolor, bo to antracyt, czyli wiecie, że ja taki kolor bardzo lubię. Także myślę, że też jak najbardziej sprawdzi mi się do pracy. Ale mam jeszcze jednym, jeden sweter z tym, że to już jest półgolf.
Mam nadzieję, że wytrzymam, dlatego że ja nie do końca ostatnio dogaduję się z golfami, ale wydaje się tutaj, że tutaj jest taki mięciutki, bardzo delikatny, że nie powinien zbyt mocno przylegać do szyi. I tu mam kolor brązowy. Ja z kolorem brązowym to tak wiecie, mam różne relacje, natomiast tu mi się kolor brązowy podobał i myślę, że ten odcień brązu będzie mi dobrze pasował do twarzy, więc do pracy jak najbardziej będzie się sprawdzał. Też jest mięciutki, delikatny, normalna, klasyczna długość, fajny też rękaw ze ściągaczem. No i tu też mam oczywiście rozmiar S. Ale mam jeszcze dwa swetry z typowego moherku. Pierwszy to jest brzoskwinka, różowa brzoskwinka. Tu już jest grubszy sweter, tu już czuć tą dzianinę. Dekolt jest w serek i to jest taki całkiem spory ten dekolt, więc nie wiem, czy czegoś tutaj nie zrobię, żeby jednak go trochę zmniejszyć. Może jakąś wstawkę koronkową, zobaczę. W każdym razie tu wzięłam sobie też rozmiar S i zobaczcie, te swetry są w tej chwili naprawdę duże. To już jest taka wersja, bym powiedziała, bardziej oversize. Oczywiście klasyczny, prosty, bez żadnych wzorów, bez żadnych aplikacji. Mięciutki, cieplutki, więc na jesień, zimę się sprawdzi. I pierwszy sweterek, który w zasadzie zamówiłam sobie jako pierwsze zamówienie, bo byłam mega ciekawa, jak ten moher będzie wyglądał. I mam tutaj niebieską wersję. Przepiękny niebieski, ale to już jest, widzicie, mgiełeczka, delikatny sweterek, taki do narzucenia, czy tylko na bieliznę, czy właśnie na jakiś top. Błękitny, normalny rękaw, łódeczka jest dekolt, mięciutki, delikatny, leciutki. Jego też ewentualnie, wiecie, można gdzieś tam w podróż zabrać, nawet w lecie, jak są chłodniejsze wieczory, wtedy sobie, wiecie, narzucić po prostu na ramiona. No i został mi ostatni sweterek, niestety to już jest stuprocentowy akryl, ale bardzo mi się podobał przez właśnie tą swoją kolorystykę, taką nieoczywistą, bo to nie jest fiolet, to nie jest brąz, to jest jak kolor taupe, jak kolor kakao zmieszany. Przepiękną ma tutaj fakturę, jeśli chodzi o wzory. Ja uwielbiam swetry, które mają właśnie jakieś tam wzorki, coś się dzieje na nich. Fajny rękaw, a z tyłu jest prosty, gładki. Swetr ma typowy raglan, więc też bardzo fajnie, jeśli chodzi o układanie się rękawa. No i klasyczny tutaj wykrój pod szyjką. Ten jest troszeczkę krótszy, ale bardzo fajny, ma też wykończony tutaj ściągacz takim trochę innym wzorem. Także ten sweterek też mi się bardzo podobał. Także już mam swetrów na jesień, na zimę mnóstwo. Dajcie znać w komentarzach, czy coś Wam się spodobało z moich zakupów. Ja Wam dzisiaj dziękuję, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!